Cześć, witajcie. Zobaczcie, jaka fajna, świąteczna atmosfera. Środa, dwudziestego szóstego listopada. Przypomina mi się pewna piosenka. Kiedy już siwy i stary rok gubi na drzewach szron, kiedy już w sobie masz zapachy z wielkiej skrzyni świąt, w wannie już pływa świąteczny karp, balkon się zmienia w las. Tak śpiewał Krzysztof Antkowiak i Edyta Górniak. Pada śnieg, dosłownie teraz pada śnieg, a ja tą pioseneczkę ponad dwadzieścia lat temu na e, świątecznej, świątecznej imprezie w gimnazjum w Trzemżalu śpiewaliśmy to z koleżanką e, Beatą. Ona była górniaczką, ja byłem Antkowiakiem. E, takie też wspomnienia. Witam serdecznie w pięknym miejscu. siedemdziesiąt pięć kilometrów niecałe na zachód od naszego biura Trzemżala mieści się piękna miejscowość Kórnik w powiecie poznańskim. Tutaj też dzisiaj pokażemy Wam naszych klientów z miejscowości Mościenica. Będzie ciekawy temat, temat warzywomatu u Słomy. Podziwiajcie dobra kórnickie. To wspaniała historia, o której należy e, wspomnieć. Dobra kórnickie, pierwsze wzmianki pochodzą e, z około piętnastego wieku. Dobra kórnickie były w posiadaniu kilku rodzin, między innymi Górków, Czarnowskich, Grudzińskich, Działyńskich, Zamojskich. Najbardziej zainteresowałem się historią rodziny Zamojskich, gdzie po śmierci Jana Działyńskiego dobra dziedziczy jego siostrzeniec Władysław Zamojski. Znakomicie zarządza majątkiem, dokupuje kolejne ziemie i scala je w duży, dobrze prosperujący kompleks. Po jego śmierci w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku cały majątek, dobra kórnickie, zamek, biblioteka, lasy, grunty, jeziora zostają przekazane narodowi. To jest niesamowite. Zobaczcie, w jaki sposób można budować patriotyzm poprzez dzielenie się swoim majątkiem, to co zrobił hrabia Zamojski. Te dobra działają do dzisiaj, są symbolem naszej, naszego pochodzenia i cieszę się, że można też podziwiać tą ziemię do dziś. Część jest w dzierżawie, część jest w różnych majątkach, ale to cały czas jest chronione, to cały czas jest dobro narodowe, z którego powinniśmy być dumni i warto na pewno zagłębić się w historię hrabi Zamojskiego. Tymczasem lecimy dalej. Wzmianka historyczna, Kórnik. Podziwiajcie, zapraszamy do powiatu poznańskiego. Na pewno może dzisiaj nie jest to dobra aura, żeby podziwiać ogród dendrologiczny, ale warto wygooglować sobie historię dobru, dobra kórnickiego. Witamy serdecznie z okolic Kórnika, miejscowość Mościenica.
Mościenica.
Zawsze mam z tym problem. Wita-, witamy u Moniki i Adama. Cześć Adamie.
Witam, cześć.
E, współpracujemy od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, bo patrzyliśmy w zapiski, nie mogłem sobie przypomnieć.
Tak, tak.
E, Adamie, jaka jest powierzchnia waszego gospodarstwa?
czterdzieści hektarów aktualnie uprawiamy.
Co było w tym roku na polu?
Szeroki asortyment.
Szeroki asortyment. No dwadzieścia hektarów nam zajmuje uprawa pod bydło, czyli wszystkie zboża i kukurydzę.
Mhm.
To też mamy bydło pasowe. I na kolejnych dwudziestu ziemniak, marchew, pietruszka, cebula, cukinia, arbuz, co tylko do głowy dojdzie, to, to jest uprawione, nie?
Tak, chcę, e, <laughs> miałem nie przykładać, ale okej, dobra. E, chcę pokazać pomysł, e, o którym mówiłaś mi kilka lat temu i w końcu go zrealizowałaś. Jak długo istnieje wasz warzywomat?
Nasz warzywomat jest półtora roku tutaj. No a pomysł to już się urodził jakieś cztery lata temu. No tak trzy lata czekaliśmy na realizację.
Jak, zadowolona?
Oczywiście, bardzo.
No to, no to dobrze, pokażmy. E, pamiętajcie, miejscowość Mościenica, okolice Kórnika, to jest powiat poznański, prawda?
Prawda.
E, no to dobrze, to z-, zapraszam do waszego warzywomatu. <laughs> Pokażemy e, ludziom.
Zaczynamy też z wysyłką ogólnie.
A, zaczynacie jeszcze z wysyłką, słyszycie?
Tak.
Zaczynają jeszcze z wysyłką, super. E, tym bardziej mm, w tym roku, gdzie e, nie ukrywajmy, sytuacja wielu producentów jest dramatyczna. Wy sprzedajecie e, towar, e, swój towar e, prosto z pola w warzywomacie i zarówno macie też pomysł e, zacząć z wysyłką internetową.
Tak, tak.
E, od, aha, jak, jak działa cały proces?
Prawdopodobnie już od poniedziałku zaczniemy.
Od czego zacząć, żeby zrobić udane zakupy w waszym warzywomacie?
No trzeba sobie wybrać produkt, który nas interesuje. Na przykład mamy teraz takie nowości, jest to boks warzywny, w którym są jajka, seler, tutaj yy, tak, to już jest wszystko opisane, co tam jest.
Mhm. Pokażmy to. A, już jest wszystko.
Por, seler, buraczek, pietruszka, cebula, marchew, ziemniaczki. No i wtedy można sobie wybrać tutaj numer szafki, pięćdziesiąt sześć, zielony ptaszek.
Mhm. Tak. Tak.
Tu mamy płatność, żeby zatwierdzić. I możemy zapłacić i gotówką, i kartą. Klikamy na terminal i przykładamy kartę i już mamy, i szafka nam się otworzy, tak, dokładnie.
Super. I otwiera się boks. No, czyli pół-, półtora roku i jak oceniacie ten projekt?
No my oceniamy bardzo pozytywnie, nie?
Bardzo dobrze.
Klienci przede wszystkim oceniają bardzo pozytywnie i to jest dla nas bardzo ważne, nie?
Aha.
Że sobie cenią jednak naszą jakość, naszą polską jakość.
Aha. Czuć ten smak, tak? Ale też yy,
Tak, czuć smak, aromat, czuć e, ziemię.
mierzycie się też z badaniami. Musicie, pod-, podlegacie wielu instytucjom i te instytucje, z czego co słyszę, nie odpuszczają wam też.
Oczywiście. Tak, tak. Nie odpuszczają, nie, nie, ale, ale dzięki temu klienci też mają wiedzę, że my naprawdę nie mamy żadnych pozostałości, że te warzywa są czyste od chemii, że stosujemy bardzo dużo preparatów biologicznych, które dzięki nim moim zdaniem jest też smak tych warzyw.
Ale, ale wy też dzielnie nie odpuszczacie. Mhm. Tak, to prawda. Wielu ludzi to zauważa.
Naprawdę ziemia pachnie i marchew.
No.
Wszyscy klienci mówią, że jak spróbują u nas marchew, to nie chcą nigdzie indziej iść po tą marchewkę, bo ona jest najlepsza po
No i pięknie.
Teraz wybraliśmy marchew ręcznie, no żeby tam się nie pobijała dla, dla jakości.
prostu.
Wyciągamy i z każdą y, garścią marchwi mamy z sześć siedem dżdżownic, nie? I to jest, no przedtem było no, gdzieś tam znikome ilości, nie?
No, a przedtem tego nie było. Aha.
Ale po prostu ten y, obornik od bydła, poplony, biologia, no ziemia sama w sobie żyje, normalnie
Tak.
Pracuję.
pracuje na, na naszą korzyść, nie? To ekstra fajnie to jest wszystko.
No, cieszę się, że po-, początkowo też było trudno was przekonać trochę, bo to są rozwiązania, no nie ukrywajmy, drogie, czasy nie są e, zbyt e, takie skore do takich nowości inwestowania, ale by, widzę, że było warto, prawda?
Tak, tak, naprawdę warto, oczywiście.
No myślę, że to trzeba praktycznie całe gospodarstwo, całe y, swój, swoje nawożenie dostosować pod biologię. Odwrot, nie odwrotnie, biologię pod nawożenie, tylko trzeba to wziąć do góry, tyłkiem to
Tak. Mhm. Bo wy,
No.
obrócić i trzeba to wziąć y, biologicznie, na to spojrzeć, nie?
znaczy wa- waszym takim wielkim plusem jest to, że jeszcze e, oprócz chęci inwestowania w biologię macie e, hodowlę bydła opasowego.
No to jest główny, nie?
No.
Główny napęd tego, bo nie ukrywam, czasami warzywo przychodzi po warzywie trzy lata, ale za każdym razem jest solidna dawka obornika, w międzyczasie poplon, yy, który też nam wyrasta czasami dziesięć centymetrów, bo nie ma czasu tego wcześniej zasiać, bo późno schodzi, ale jest na przykład owies czarny, jest facelia, jest trochę dodamy łubinu, robimy mieszanki, dziesięć centymetrów na, na, dwo-, na, na górze, spoko, ale pod spodem to, co się dzieje, nie?
Tak. Tak.
Te, te masa korzeniowa,
System korzeniowy.
Tak. Ja jestem zadowolony, bo widzę, że korzystacie z tych naszych sklepów internetowych sobecki sklep kropka p l i polecam od stycznia nową platformę uprawa warzyw kropka p l, gdzie ma być na niej wszystko.
nie, to jest, no, to jest, to jest ogrom, nie?
Zobaczymy, co się uda zrealizować, ale myślę, że znając mnie, uda się zrealizować.
<laughs> Myślę, że tak.
E,
Trzeba być w pomysłach wytrwałym, nie?
Tak,
Bo,
tak.
tak. Trzeba mieć
E,
bo czas...
wysokie ambicje i realizować się.
no, ale musimy przyznać, znamy się już kilka dobrych lat, to jest piąty sezon przed nami.
Tak.
E, musimy przyznać, że ta sytuacja naprawdę nie jest wesoła i też rozmawiamy o tych cenach, ale na pewno
No nie jest. Tak. No nawet detaliczne ceny są dużo niższe niż w zeszłym roku. My w zeszłym roku sprzedawaliśmy worek ziemniaka piętnaście kilo od dwudziestu do dwudziestu pięciu. W tym momencie mamy po dwanaście złotych piętnaście kilo. To wychodzi osiemdziesiąt groszy.
tak jest, no.
Gdzie no to jest naprawdę bardzo niska cena.
Bardzo niska. Zobaczymy, jak to, jak to będzie się zmieniać. Miejmy nadzieję, że przed nami lepsze czasy, ale często też powtarzam, że jak myślisz, że już nie może być gorzej, no to potrafi los spłatać figla i zawsze może być gorzej, wiem coś o tym.
No właśnie.
W tym roku to, w tym roku mieliśmy młodego ziemniaka trzy hektary i cena hurtowa chyba czterdzieści groszy było, nie?
Ostatnio się też przekonaliśmy. No.
Mówię do Moniki, wiesz co, czekamy najwyżej na późną porę, bo gorzej być nie może. No nie ma opcji, żeby to spadło. Mówię, przy tych cenach kosztów, nawozów, ośrodków ochrony roślin, tego wszystkiego, mówię, no poniżej czterdziestu nie spadnie, nie? No, czas pokazał co innego, nie?
Dobrze, e, bardzo Wam dziękuję.
Także
Wiem, że musicie wracać do, do pracy, to jeszcze musisz odebrać Wasze dzieci. E, gospodarujecie tutaj od którego roku?
od dwa tysiące siedemnastego.
I to jest Twoje rodzinne gospodarstwo.
Tak, moje rodzinne, no to tutaj już ten gospodarstwo już ma ponad sto lat, także my tak jest tylko takim małym na razie cząstką jesteśmy tego, nie?
Ale jak widać, e, jesteście innowacyjni.
Ale dajemy radę.
Na pewno będziemy e, promować ten pomysł, sam pomysł warzywomatu. E, Kiedyś jak InPost Rafał Brzoska zaczynał od paczkomatu, nikt nie chciał o tym słyszeć i myślę, że może ten pomysł warzywomatów może kiedyś naprawdę wybuchnąć.
Tak. No, myślimy też o rozszerzeniu, żeby było więcej szafek, żeby był większy asortyment. Myślimy też o papryce, o yy, naprawdę, żeby tego było dużo więcej, żebyśmy, tak, żebyśmy po prostu my sobie z tego żyli i nie musieli patrzeć na ceny hurtowe i nie musieli po prostu tego pchać w dużych ilościach, tylko w małych, dużo, duży asortyment i
Szeroki asortyment. I też okoliczni konsumenci, też jesteśmy blisko aglomeracji poznańskiej, też mają pewność, że towar jest świeży, wyprodukowany prosto przez Was i mogą go kupić i tak znacznie taniej niż w marketach, tak?
no tak, to prawda, to prawda.
Okej.
Znają producenta i znają jakość, nie?
No.
Mówią, że rosół z naszych warzyw smakuje fenomenalnie, jak z dzieciństwa, jak z dawnych lat.
Jak z dzieciństwa. <laughs>
No i bardzo dobrze. Pozdrawiamy z miejscowości Mościenica. Tyle lat, a zawsze mam z tym problem. Niedaleko Mosiny, tak?
Tak.
Mościenica w gminie Kórnik, powiat poznański.
Tak.
Udostępniajcie uprawę warzyw i podziwiajcie. W Google można sobie wpisać warzywomat u Słomy. Zgadza się?
Tak.
Do zobaczyska.